Niedzielne główne wydanie zbliżeń. Błażej Karczmarczyk, witam Państwa i zapraszam. Mieszkańcy Piotrkowa Kujawskiego znów poszli do urn. Trwa druga tura wyborów na burmistrza miasta. Przedterminowe wybory zostały ogłoszone po tragicznej śmierci poprzedniego włodarza.
Lokale wyborcze zostały otwarte punktualnie o godzinie siódmej. Chwilę później pierwsi mieszkańcy Piotrkowa Kujawskiego ruszyli do urn.
To się ważą nasze losy, naszej gminy, także każdy należący do tej gminy powinien oddać ten głos.
Decydujemy o losach tej naszej takiej lokalnej społeczności, o przyszłości tak naprawdę miejsca, w którym żyjemy na co dzień.
Mieszkańcy wybierają nowego burmistrza. W pierwszej turze, która odbyła się dwa tygodnie temu, żadnemu kandydatowi nie udało się uzyskać wymaganej liczby głosów. Przedterminowe wybory są konieczne. Premier zarządził je po tragicznej śmierci poprzedniego burmistrza. W grudniu ubiegłego roku zarówno on, jak i jego ojciec zostali znalezieni martwi w domu. Przyczyną śmierci było zatrucie tlenkiem węgla.
Bardzo dobry człowiek i zrobiłby na pewno dużo. Myślę, że ten też zrobi.
Nie zdarzyło się, żebym nie była na wyborach.
Mimo to frekwencja do południa nie przekroczyła dziesięciu procent.
Nie jest to zbyt wysoka frekwencja, oczekiwaliśmy wyższej. Zobaczymy, jak pokaże dalej dzień.
Lokale wyborcze będą otwarte do godziny dwudziestej pierwszej. Zaraz potem rozpocznie się liczenie głosów, a wyniki poznamy w późnych godzinach wieczornych.
Po raz czwarty w Grudziądzu przyznano nagrodę Kopernika Ekonomisty. Tym razem otrzymał ją profesor Marek Belka. Ekonomista, były premier R P i prezes Narodowego Banku Polskiego. Na miejscu jest Kinga Wasilewska.
Nagroda Kopernika Ekonomisty przyznawana jest w Grudziądzu od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ustanowiono ją z okazji pięćsetnej rocznicy wygłoszenia w tym mieście przez Mikołaja Kopernika traktatu o szacunku monety. Od tamtej pory statuetkę otrzymują osoby zasłużone, które przyczyniły się do rozwoju teorii ekonomii i teorii monetarnej. W tym roku statuetka trafiła do profesora Marka Belki za wybitne osiągnięcia w dziedzinie ekonomii i gospodarki.
To jest przyjemność, honor, a przy okazji możliwość spotkania nowych ludzi. Co cieszy, że taka debata na tematy poważne zatacza szerokie kręgi i nie ogranicza się tylko do tej przysłowiowej Warszawki, tylko także sięga na przykład Grudziądza.
To jest wybitna osobowość, wybitny finansista, premier Rzeczpospolitej, wicepremier, minister finansów, a więc godny rzeczywiście reprezentant środowiska ekonomistów, a to już się tak stało tradycją grudziądzką, że to jest kolejne nadanie nagrody Mikołaja Kopernika ekonomisty, bo przecież tym właśnie w Grudziądzu Mikołaj Kopernik zasłynął.
Uroczystość wręczenia statuetki odbyła się w Centrum Kultury Teatr w Grudziądzu. W poprzednich latach laureatami nagrody byli doktor Wiesław Rozłucki, współtwórca Giełdy Papierów Wartościowych, profesor Elżbieta Mączyńska, wieloletnia prezes Polskiego Towarzystwa Ekonomicznego, a także profesor U M K, doktor habilitowany Włodzimierz Karaszewski. Z Grudziądza dla Zbliżeń Kinga Wasilewska.
Dziękujemy za relację i zmieniamy temat teraz. Na cmentarzu komunalnym we Włocławku pojawił się Melex. Ma pomóc seniorom i osobom z niepełnosprawnościami przemieszczać się po nekropolii. Miejska inicjatywa cieszy się dużym zainteresowaniem.
Dzień dobry pani. Chciałbym zaproponować taką usługę, którą świadczy cmentarz. Bezpłatny y, przewóz osób i podwozimy w każde miejsce, gdzie ktoś sobie zażyczy.
Od teraz przemieszczanie się po włocławskim cmentarzu komunalnym to czysta przyjemność, a wszystko za sprawą Meleksa.
Jest duży problem, żeby dotrzeć na, na dalekie groby gdzieś, kawałek drogi. Się człowiek zmęczy. A tak to jest trochę łatwiej.
Cmentarna taksówka dowozi pasażerów wedle życzenia. Są także wyznaczone stałe trasy. Pamiętać należy, że nekropolia jest duża, jej powierzchnia liczy prawie osiemnaście hektarów.
To jest bardzo dobra idea z uwagi na to, że cmentarz jest dosyć rozległy i bardzo to ułatwia osobom niepełnosprawnym, takim chociażby jak ja, poruszanie się po włocławskiej nekropolii.
Kursy odbywają się co pół godziny. Melex zabiera pasażerów spod kaplicy przy budynku administracyjnym lub od strony ulicy Cmentarnej. Jednorazowo pojazdem podróżować może pięć osób.
Niektóre panie traktują to jako w pewnym sensie jakąś rozrywkę. Widzę, jak wysiadają, wsiadają z uśmiechem do tego Meleksa, że coś jest nowego, nie dosyć, że im ułatwia życie, to jeszcze powiedzmy, że w pewnym sensie jest odrobina rozrywki.
Melex zakupiony został z funduszy Urzędu Miasta, a za całe przedsięwzięcie odpowiada miejska spółka Baza.
Pomysł tak naprawdę się wziął od mieszkańców Włocławka, którzy no, narzekali na to, że bardzo trudno im często dojść i odwiedzić swoich bliskich, którzy spoczywają na cmentarzu komunalnym we Włocławku. To jeden z większych cmentarzy w naszym kraju.
Aby skorzystać z podwózki i umówić się na kurs o konkretnej godzinie, trzeba wcześniej zadzwonić do biura administracji.
Myślę, że to jest bardzo fajny pomysł.
Dla osób starszych, chorych, niepełnosprawnych to jest naprawdę wspaniała rzecz.
Na razie przejazdy są dostępne w weekendy od godziny dziesiątej do czternastej. Niewykluczone jednak, że w razie potrzeby będzie ich więcej. Włocławek, Joanna Wojnowolska.
Gdy mowa o sporcie, to przykład jest lepszy niż wykład. Przekonuje o tym trener koszykówki i osobowość internetowa Kacper Kacpa Lachowicz. Dziś wspólnie z Fundacją Sportolubni oraz Uniwersytetem Kazimierza Wielkiego zaprosił na wyjątkowe zajęcia sportowe. Liczyły się nie tylko umiejętności, ale przede wszystkim integracja.
Aktywność fizyczna to dla wielu dzieci wyzwanie.
Laptopy i tak naprawdę e, telewizja e, powoduje to, że dzieci nie chcą uczestniczyć, nie chcą wychodzić przed, nawet tak naprawdę przed własny blok czy na boisko zewnętrzne, nie chcą, nie chcą ćwiczyć, nie chcą się pocić, bo łatwiej jest zagrać w grę w domu niż spocić się, pobiegać trochę na boisko.
Dlatego bardzo istotne jest zachęcanie do sportu od najmłodszych lat. Między innymi w tym celu w Bydgoszczy zorganizowano sportowe wydarzenie promujące aktywność fizyczną. Wzięło w nim udział dwustu uczestników, w tym zawodowi sportowcy.
Możemy dać im swoją obecność, swoją uwagę. Ruch to jest radość i ja bardzo mocno staram się przekonać w swojej codziennej pracy ludzi do tego, że sport to nie jest wygrywam dobrze, przegrywam źle. Myślę, że potrzebujemy bardzo dojrzeć do tego, żeby zobaczyć, jak wielowarstwowy jest sport, jaką jest drogą wychowania, jaką jest drogą integracji, jaką jest drogą reagowania nie tylko na porażki, ale również na zwycięstwa.
Celem wydarzenia oprócz aktywności było również podniesienie świadomości na temat osób z zespołem Downa.
Osoby z niepełnosprawnością y, mogą się bardzo dobrze też bawić i że mogą y, y, fajnie spędzać czas w gronie y, dzieci zdrowych i dorosłych też zdrowych. No i to wszystko integruje nas łącznie, tak, że wszyscy są równi tak naprawdę pod względem sportu. Nie, nie odbiegają od y, innych po prostu fizycznie.
Oznaką tej równości miały być między innymi skarpetki nie do pary, które otrzymali uczestnicy wydarzenia.
To jest właśnie symbol tolerancji, tego, żebyśmy też integrowali się z osobami z niepełnosprawnością intelektualną. Taki symbol został już kiedyś wymyślony i chcielibyśmy, żeby dużo osób wiedziało o tym, że w ten sposób można się solidaryzować z osobami, które no, czy to z zespołem Downa, czy z jakąś inną niepełnosprawnością mają do czynienia.
Tegoroczna formuła wydarzenia odbyła się w formie challenge'u, czyli wyzwania. Dziecko wraz z opiekunem wykonywało zadania na każdej ze stacji: wioślarstwa, siatkówki, strefy relaksu, koszykówki, lekkoatletyki, pływania czy piłki ręcznej. Julia Mann, T V P trzy Bydgoszcz.
Aktywność nie jest obca także harcerzom. Kochają przyrodę, są znawcami tego, jak skutecznie pomagać, lubią również wyzwania. Druhny i druhowie z Tucholi postanowili zmierzyć się z łucznictwem. Jak podkreślają, to nie tylko zabawa czy dbanie o formę, to także ćwiczenie charakteru oraz lekcja skupienia uwagi.
Prosto do celu. Nie uda się za pierwszym, drugim czy trzecim razem, ale w końcu przyjdzie sukces, mówią ci, którzy wiedzą, czym jest łucznictwo sportowe.
Trenowałem łucznictwo sportowe i chciałem się tego podjąć w drużynie starszoharcerskiej. Myślałem, że to jest bardzo dobry pomysł ze względu na to, żeby dzieciaki się nauczyły koncentracji, tężyzny fizycznej, skupienia, bo mimo wszystko u dzisiejszej, u dzisiejszej młodzieży już to zanika trochę.
Współczesna działalność harcerska to ciekawe propozycje, takie, które próbują młodych ludzi odciągnąć od świata wirtualnego na rzecz bycia obok drugiego człowieka i poznawania wielu różnorodnych umiejętności. Każdy trening z łucznictwa to wyjście na świeże powietrze, ot taki bonus dla zdrowia, a to nie ostateczna lista korzyści z listy tych zdrowotnych.
Bardzo mi się podobały zajęcia i można powiedzieć, że ten łuk mnie tak kręci. No dodatkowo też można tutaj wspomnieć o tych dobrych takich, co może pomóc w tym łuku. Na pewno też tutaj praca z barkami, również jak ja mam trochę takie problemy z plecami, to wiadomo, musi być prosta postawa i to też na pewno jest jakiś plus.
Poza tym łucznictwo to także rywalizacja. Tu każdy chce robić postępy i rozwijać swe umiejętności, również jako harcerz, bo druhny i druhowie zawsze sięgają wyżej i wyżej, albo po prostu, jak w przypadku łucznictwa, chcą celniej dążyć do wytyczonej mety.
Można zdobywać odznaki z łucznictwa, które powodują to, że można wychodzić na wyższe stopnie.
Tucholscy harcerze trenują dwa razy w miesiącu, chociaż, jak przyznają, wiosna sprzyja, więc tych spotkań będzie zdecydowanie więcej. I kto wie, być może wśród druhen i druhów znajdzie się ktoś, w kim obudzi się prawdziwy apetyt na mistrzostwo w tej dziedzinie. Tuchola, Monika Kamińska.
O sporcie zawodowym na najwyższym światowym poziomie teraz Maciej Pieszczyński. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dobiegły końca lekkoatletyczne halowe Mistrzostwa Świata. Debiut na tej imprezie ma za sobą Anna Matuszewicz. Skoczkini w dal z Torunia konkurs zakończyła na siódmej pozycji po skoku na sześć metrów i pięćdziesiąt sześć centymetrów.
Emocje opadną i na pewno będę się bardzo cieszyła. Um, no bo jednak te ambicje sportowe zawsze są takie, że chcemy jak najwięcej i bardzo chciałam tutaj skoczyć jeszcze dalej, ale te sześć pięćdziesiąt sześć, tak? No to jest chyba drugi, trzeci wynik w tym sezonie, więc no bardzo dobrze. I o takiej porze <laughs> też jeszcze nie skakałam, więc to też na pewno jest kolejny plus. Ja jestem na ogół urodzoną optymistką, więc tych plusów zawsze szukam bardzo, bardzo dużo. No wiem, że dałam z siebie wszystko, nawet aż poduszka w kolcach mi pękła. <laughs>
Więcej o sporcie o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć.
Maciej Pieszczyński, dziękujemy za tę informację.
Dziękuję.
A teraz w zbliżeniach o motoryzacji. W latach świetności woził legendę Białowieży. Zielony maluch Simony Kossak, polskiej profesor nauk le leśnych i popularyzatorki nauk przyrodniczych, ma przejść metamorfozę. To dzięki mieszkańcowi Torunia, który za symboliczną kwotę kupił pojazd od spadkobierczyni majątku i obiecał przywrócenie mu dawnego blasku.
Rozeszło się po wsi, że tam na dziedzińcu mieszkają ludzie, którzy biorą do domu takie różne nieudane dzikie zwierzątka. Zaczęli nam znosić.
Córka wybitnego malarza, profesor nauk leśnych Simona Kossak, to kobieta puszczy, przyrodniczka, pierwsza polska ekolożka, która całe swoje życie poświęciła nauce i ochronie przyrody. Po Puszczy Białowieskiej, w której mieszkała i pracowała, przemieszczała się swoim ukochanym małym Fiatem.
Trzeba coś ratować, co się da.
Od śmierci profesor Simony Kossak minęło osiemnaście lat. Przez ten czas przykryty plandeką maluch niszczał i rdzewiał, stojąc na podwórku jej dawnego domu.
Właścicielem auta zostałem dokładnie trzy dni temu.
Samochód, a tym samym pamięć o wybitnej ekolożce, postanowił ocalić toruński edukator przyrody Bartosz Gincel.
Jednym z fundamentów mojej wiedzy przyrodniczej i zamiłowania do przyrody jest twórczość Simony Kossak i jej postać. Simona miała trzy maluchy, ale ten jeden jedyny pojawia się w literaturze, w książkach, w wywiadach. Zacząłem pytać, wykorzystywać moje różne kontakty, znajomości i okazało się, że maluszek cały czas jest, stoi i nie bardzo wiadomo, co z nim zrobić, więc postanowiłem, że go kupię.
Maluch ma dwadzieścia sześć lat i jest w bardzo złym stanie technicznym. W pierwszej kolejności trzeba przetransportować go z Białowieży do Torunia. Następnie mały Fiat wymagać będzie generalnego remontu. Bartosz Gincel chce, aby odrestaurowane auto trafiło do Muzeów Republiki Ściborskiej i znalazło się w Izbie Pamięci profesor Simony Kossak.
Nie chcę go dla siebie. Chcę, żeby ono służyło, żeby mogło być odwiedzane, żeby mogło być podziwiane, żeby można było go sobie dotknąć, a może wsiąść i pokręcić kierownicą. To maluch dla nas wszystkich. Stąd pomysł, żeby zorganizować zbiórkę taką społeczną, gdzie my wszyscy zrzucamy się na remont tego malucha.
W tym celu powstała zrzutka pod nazwą Ratujemy malucha Simony Kossak. Do zbiórki może włączyć się każdy, a jej cel to trzydzieści pięć tysięcy złotych.
Panu Bartoszowi życzymy powodzenia i wytrwałości. Na zakończenie jeszcze mamy dla Państwa zaproszenie. Dzisiaj na naszej antenie film Ludzie Nadziei. drugiego kwietnia mija dwadzieścia lat od śmierci świętego Jana Pawła drugiego. Co o papieżu Polaków wie młode pokolenie? Kim dla dzisiejszych dwudziestolatków jest Jan Paweł drugi? Jak rozumieć jego patronat nad województwem kujawsko-pomorskim? Na te pytania w reportażu z cyklu A to historia odpowiedzi szuka Katarzyna Prędkowska. Premiera filmu na naszej antenie o godzinie dziewiętnastej. I tym zaproszeniem kończymy główne wydanie Zbliżeń. Dziękuję Państwu za spotkanie. Do zobaczenia.